Dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Dzień już chyli się ku końcowi, robi się pomału ciemno. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, tak jak widzieliście w tytule tego odcinka, chciałbym poruszyć temat, co zrobić, żeby psy nie rozkopywały trawnika, żeby psy nie rozkopywały ogródka. I to jest pytanie. I to jest pytanie, na które oczekuję odpowiedzi. Jeśli ktoś myślał, <laughs> jeśli ktoś myślał wchodząc, klikając ten odcinek, że to ja udzielę takiej odpowiedzi, no to niestety muszę go rozczarować, bo ja tej odpowiedzi nie udzielę. To jest pytanie do widzów, co zrobić, żeby psy nie rozkopywały trawników, ponieważ mam dzisiaj zły humor, a humor mam zły właśnie przez rozkopane trawniki, bo za chwilę będzie więcej rozkopanego niż y, trawiastego terenu. I staram się, staram się jak mogę, aby utrzymać ten, ten trawnik w, w ładnym stanie. Jak to się mówi, topiący brzytwy się chwyta, więc zadaję pytanie do widzów. I jeśli ktoś z Was ma jakikolwiek pomysł, to piszcie do mnie w komentarzach, co byście zrobili, tak aby psy nie rozkopywały trawnika. Dla ułatwienia dodam, że one kopią tam, gdzie są kretowiska, bo walczę też z kretem, z którym nie mogę dać sobie rady, ale przyjdzie kryska na matyska. Jestem z wizytą w kurniczku. Kurki widzę, że jeszcze, widzę, że jeszcze tak. Siedzi tęczanka. Siedzi tęczanka. W tym ostatnim gnieździe nie ma nic. Mam nadzieję, że nie zakwoczyłaś. Natomiast zobaczmy, ile to dzisiaj będzie jajek. Tutaj w tym pierwszym gnieździe zgromadziłem wszystkie jajka z tego kurniczka, jakie, jakie były. No i zobaczmy, czy będzie więcej, czy mniej niż ostatnio. O, jest zielone. Czyli tak, tutaj mam osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście jajeczek. Mało. To znaczy tak, nie ma tragedii. jedenaście jajek to nie jest ogólnie źle, bo wcześniej było dwa, trzy albo nic. Więc jest jedenaście. Jeśli ta kurka zniesie, to będzie dwunaste. Zobaczę jeszcze w pozostałych kurnikach, ale nie spodziewam się y, tam jakiejś w ogóle rewelacji czy jakiegokolwiek jajka. Na zielonym wybiegu, jak widzicie, jeszcze jest Halina.
i Grubaśna. A, i tam dalej, nie wiem, czy ją widać, czy nie, jest jeszcze Torsida, czyli moja krzywa kura z krzywym kręgosłupem. Yy, Halina i Grubaśna są tutaj na tym wybiegu odizolowane od swoich stad, dlatego że próbuję je odkwoczyć. Próbuję je odkwoczyć, no bo one są przez to bezproduktywne, siedzą na gniazdach, wydaje im się, że wysiadują. Yy, dzisiaj napisał do mnie jeden z widzów, pozdrawiam, z zapytaniem, z pewnym zapytaniem i podsunął mi tym samym, no nie, tutaj są dwa jajka, ale plastikowe, no kiedy wy, kochiny, zaczniecie się nieść? I podsunął mi pewien pomysł, podsunął mi pewien pomysł, słuchajcie, szalony pomysł, bo przecież lęgi już dawno się skończyły, ale podsunął mi pomysł, ponieważ u siebie ma zamiar podłożyć jednak jajka pod kwokę, więc i mnie przyszedł do głowy taki szalony pomysł, czy by przypadkiem nie spróbować podłożyć jajek pod Halinę. Co wy na to? Co wy o tym myślicie? Słuchajcie, ja na pewno nie będę już y, chciał odchowywać piskląt w tym y, roku, w tym sezonie. Jeśli to dopiero y, w przyszłym. Natomiast pomyślałem sobie, dlaczego nie? Dlaczego nie dać jej siedzieć? Ale warunek jest taki. Jeśli miałbym to zrobić, jeśli miałyby się tutaj pojawić jakieś pisklęta, jakieś kurczaki pod Haliną, to tylko i wyłącznie pod takim warunkiem, że ktoś z widzów by te kurczaczki ode mnie kupił, wspierając tym samym kurnik Kazika. Właściwie to nie kurczaczki, a pisklęta. Jakieś jak najwcześniej. Im wcześniej, tym lepiej, bo ja w tym sezonie no nie będę już miał za bardzo warunków, żeby te pisklęta odchowywać, więc one ewentualnie mogłyby przebywać u mnie przez tydzień razem z kwoką. No ale później wiadomo, za chwilę będzie zimno, za chwilę będzie bardzo zimno i kwoka raczej nie będzie chciała wyprowadzić kurczaczków na mróz, więc ktoś musiałby je odebrać ode mnie. Wybieg pełen kogutów. Wybieg, no w tym roku koguty obrodziły w kurniku Kazika. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że czasem jest większość kogutów, a przy pierwszych lęgach na przykład miałem tylko jednego koguta, a reszta to były kurki. Więc tak, powtarzam pytanie, co zrobić, aby psy nie rozkopywały trawnika? Piszcie w komentarzach. Nie wiem, czy to widać, pokazałbym wam, ale wybiegi są świeżo przekopane.
glebogryzarką. Także kurki mają używanie dzisiaj tutaj na tym wybiegu. Jakieś robaczki, jakieś dżdżownice, jakieś kamyczki. Wiadomo, świeża, świeża ziemia wydobyta glebogryzarką spod, spod spodu. Nawet mnie się tutaj o wiele przyjemniej chodzi po tych wybiegach, kiedy wyglądają tak, a nie inaczej. Są sypkie, miękkie, czyste przede wszystkim. Nie leży na nich taka warstwa, wiecie, odchodów. Raz na jakiś czas trzeba to robić, przynajmniej, przynajmniej ja to robię. I rekomenduję, jeśli macie taką możliwość, to żebyście zrobili podobnie. Kiedyś robiłem to szpadlem, ale można kupić przecież glebogryzarkę taką elektryczną i zrobić to glebogryzarką raz, dwa. Dobrze, moi drodzy, przez to zakopywanie dziur na trawnikach dzisiaj straciłem mnóstwo czasu, mnóstwo czasu. Jest to przyczyną tego, że nagrywam ten odcinek już praktycznie po ciemku, ale nie chciałem, nie chciałem Was zostawić bez odcinka dzisiaj, bo jak ostatnio się tak zdarzyło, że odcinka nie było, to zaraz się martwiliście, pytaliście, co tam się dzieje u mnie, czy wszystko w porządku. Więc tak, sami widzicie, czasem się zdarzy jakaś nieprzewidziana sprawa, jakaś nieprzewidziana robota, która zajmie mi masę czasu w ciągu dnia. I czasem się tak zdarzy, że będą goście i wtedy też nie dam rady nagrać odcinka. Natomiast co? Tym akcentem kończę ten odcineczek. Jak, co zrobić, żeby psy nie kopały yy, dziur w kretowiskach? Piszcie w komentarzach, jeśli macie pomysły. A ja pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Dziękuję za oglądanie. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.